Dlaczego pan podkładał te bomby?
Nie wchodzi. Sędzia, sędzia powiedział, przyjdzie tu do państwa.
Tak, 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 sędzia ma po nas przyjść.
Będziemy więc odczytywać postanowienie, ale wcześniej proszę jeszcze doprowadzić na salę posiedzenia podejrzanego. Proszę posadzić na ławce z tyłu podejrzanego. Proszę przejść obok dziennikarzy. Proszę zrobić miejsce. Proszę usiąść. Podejrzany również może usiąść. Sąd Rejonowy Krakowa Śródmieścia w Krakowie w Wydziale czternastym Karnym w składzie tu obecnym po rozpoznaniu na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące jedenastego roku wniosku prokuratora Prokuratury Okręgowej w Krakowie z dnia dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące jedenastego roku w przedmiocie zastosowania tymczasowego aresztowania w stosunku do Rafała zatrzymanego w dniu dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące jedenastego roku o godzinie trzynastej podejrzanego o popełnienie przestępstw z artykułu sto sześćdziesiąt trzy paragraf jeden punkt trzy K K i inne na zasadzie artykułu dwieście czterdzieści dziewięć K P K w związku z artykułem dwieście pięćdziesiąt osiem paragraf jeden punkt dwa, paragraf dwa i paragraf trzy K P K postanawia zastosować wobec Rafała, syna Mariana i Krystyny z domu Węgrzyn, urodzony dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w Krakowie, środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy w okresie od dnia dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące jedenastego roku do dnia dwudziestego drugiego października dwa tysiące jedenastego roku. Tyle jeżeli chodzi o treść sentencji postanowienia. Proszę wyłączyć kamerę.